Jesteśmy już po ostatnim wyścigu drugich światowych mistrzostw polonijnych w żeglarstwie na jachcie dwa tysiące dwadzieścia i goszczę tutaj na pokładzie e, załogi z Austrii która i Irlandii, która pokonała swoich rywali w czterech wyścigach na sześć i ten na sześć wyścigów i ten ostatni wyścig również prowadziliście.
I Irlandii.
E, Jest ze mną tutaj Szymon Janiak, który jest sternikiem. Szymon, powiedz, co tam się wydarzyło, że jednak nie dokończyliście tego wyścigu na pierwszym miejscu?
Niestety Niemcy nie do końca znali przepisów i no bili się w miejscach, gdzie nie powinni, ale na szczęście to szło na odwrótkę, więc
Wszystko dobrze.
A czy, a czy uważasz, że po, po tych sześciu wyścigach wygracie te regaty?
e, punktowo tak powinno wyjść, e, tak jak liczyłem, chyba tak.
Chyba tak. Czekamy na oficjalne wyniki, więc przypuszczamy, że to wy zostaniecie światowymi mistrzami polonijnymi. Jest z nami pan
Miłosz Góralik z Irlandii.
z Irlandii. Panie Miłoszu, proszę powiedzieć, jak pan ocenia całe regaty, jak się ścigało, jakie są pana ogólne odczucia?
Moje odczucia są bardzo pozytywne. Jestem bardzo zadowolony. Pierwszy raz uczestniczę, w zeszłym roku nie uczestniczyłem w tych regatach, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku będę mógł uczestniczyć razem z całą moją rodziną, ponieważ w tym roku tak się złożyło, że tylko ja byłem zgłoszony do tych regat, ale ogólnie oceniam to bardzo pozytywnie, bardzo fajna zabawa i wszystko sto procent pozytywnie.
Super. Panie Stanisławie, pan Stanisław Popek jest z nami. Pan reprezentuje Austrię.
Austria.
E, dokładnie. A proszę powiedzieć, jak się ścigało tak naprawdę w załodze, e, której pan nie znał, ponieważ tutaj wszyscy jesteście pierwszy raz razem na pokładzie. Jest to zgrana, e, zgrana ekipa. Jak wam się udało to zrobić? Jaki jest e, po prostu przepis na taki sukces?
Przepis na sukces jest, jest jedyny. Podporządkować się pytaniom, czy kuchni, czy, czy tylko sternikowi, poleceniu sternika.
Polecenie.
Wtedy będzie i no, po prostu trzeba trenować, też musimy i szukać najlepszych rozwiązań.
Najlepsze rozwiązanie chyba znaleźliście, bo jak przypuszczamy, jesteście światowymi mistrzami polonijnymi, także bardzo wam serdecznie gratulujemy. Czekamy na oficjalne y, wyniki. Jeszcze chciałby pan coś dodać?
Tak, chciałbym powiedzieć, że jestem też olimpijskim mistrzem polonijnym i też w regatach, które odbyły się, które się odbyły. I to jeżeli będzie to prawda, że zajęliśmy pierwsze miejsce, to będzie to mój drugi mistrzowski świata.
Serdecznie gratulujemy, czyli tu jest załoga bardzo doświadczona w żeglarstwie, super. Także mam nadzieję, że w przyszłym roku pan przyjedzie również ze swoją rodziną z Irlandii, że państwo znowu się pojawią na trzecich mistrzostwach polonijnych. My serdecznie gratulujemy, pozdrawiamy z Zatoki Gdańskiej, z Gdyni i widzimy się niedługo na zakończeniu.